Większość nowoczesnych samochodów wyposażona jest w elektryczny hamulec postojowy. Jest to układ wprowadzony przez TRW w 2001 roku. Budowa samego zacisku w części hydraulicznej w zasadzie niczym się nie różni od zacisku standardowego. Ma on natomiast dołożoną część elektryczną, która również w czasie obsługi wymaga dodatkowych kroków serwisowych. Przystępując do wymiany klocków hamulcowych, w pierwszym kroku musimy deaktywować układ. Dopiero to da nam możliwość wymontowania klocków hamulcowych z samochodu. Po zamontowaniu nowych klocków musimy pamiętać o zamknięciu układu oraz jego kalibracji. Do typowych usterek układu EPB zaliczyć możemy problemy związane z instalacją elektryczną oraz połączeniami elektrycznymi. WartoWiedzieć, że konstrukcja EPB to najpopularniejsze rozwiązanie stosowane w pojazdach na całym świecie i nadal jest rozwijane w celu sprostania zmieniającym się i coraz nowocześniejszym konstrukcjom pojazdów.